Nie spadnę?
No właśnie pupcia bliżej oparcia.
Dobra.
A jak to jest z kwestią płacenia na randce?
No nie no, ja zapraszam, to ja płacę. Ale raz byłem na takiej randce, gdzie kobieta jest naprawdę mega ustawiona i ona zapłaciła za randkę, ale ja się głupio czułem w tym momencie, kiedy ona płaciła, nie?
Sugar mami. Nie, no mi się wydaje, że jeżeli chodzi o randkę, no to wiadomo, że facet powinien płacić. A ty, Asia, jak uważasz?
No ja bym nie zapłaciła.
Czyli jednak ten hajs dla kobiet jest ważny.
Możesz być złotym facetem, kochanym. No a jednak y, nie będziesz miał, nie wiem, żeby tam pojechać na to, żeby zrobić jakiś prezent. No są ważne, są ważne, bo też mamy takie czasy, a nie inne. Wszystko kosztuje, tak?
Tam do tyłu oprzyj. Może sobie. O.
Książę z Dubaju.
<laughs>
On jeszcze taki ciemny, nie?
No.
Ale ładnie pachnie.
No. Jak myślisz, co? Latanie po klubach, czy stała relacja?
No co, ty odpada jakieś latanie, ja już kupię, ty, ja mam mało. Wiesz, o co chodzi? Już jak już mam szukać, to taką wow pod każdym względem. Musi być dobra, ładna, inteligentna. I być dobra przede wszystkim. Dla mnie, dla dziecka, tak? Wiesz, ja ci zawsze mówiłem.
Można długo szukać, wiesz.
No to ja będę tak długo szukał, a znajdę. Ja nie mówię, że ja tu się będę rzucał na każdą babę, o, co to jest, tak, bo mam malutką. No ale gdzieś tam zaczynam, wiesz, powoli tak naprawdę żyć. A mówię, życie jest tak przewrotne, że ja nie wiem, czy ja jutro do ciebie nie zadzwonię i nie powiem: Arek, ty, musimy nagrywać nową scenę, bo ja poznałem miłość swojego życia. Tak może być.